Przyszła babka do lekarza. Lekŏrz sie pytŏ: „Co to, babko, wōm jest?” „No, panie doktorze, już mōm 98 lŏt. Tu mie żgŏ, tam mie ciśnie, tu mie łupie.” „No ja, babko, no wiek robi swoje, no. Byście sie musieli już tak niy przemynczać, żeby tych siatōw ciynżkich niy nosić, tych ôkiyn niy myć, po słodach niy łazić.” No dobra. Babka poszła, po dwōch tydniach przyszła nazŏd. „Jak sie tam czujecie, babko?” „O, dużo lepij, ale panie doktorze, czy jŏ moga już po tych schodach łazić?” „No, no, no ja.” „No bo wiycie, panie doktorze, mie te wdropywanie na te trzecie piyntro po tym piorōnochronie już fest mynczy.” Przyszła takŏ starszŏ babka do spowiedzi i wszyske grzychy pedziała, ale jednego niy. Ksiōndz jōm ôdklupoł, patrzy sie, ale babka tam nadal klynczy. Gŏdŏ: „Babko, wiycie co, ale to już je kōniec spowiedzi.” A babka gŏdŏ: „Wiycie, ksiynżoszku, ale jŏ jeszcze mōm jedyn grzych.” „No to gŏdejcie tyn grzych, widzicie, że całŏ raja do spowiedzi, skuli wŏs to sie ani do rana niy wyspowiadajōm.” „Ja, wiycie, ksiynżoszku, ale mi je gańba tyn grzych pedzieć.” „Babko, gŏdejcie grzych, przeca wiycie, że jŏ mōm tajymnica spowiedzi, nikōmu nic niy powiym, ino swojij kucharce.” „Wiycie, ksiynżoszku, jak była wojna, to jŏ u siebie chowała Żyda.” „Babko, przeca to je akt miłosierdzia, a niy żŏdyn grzych.” „Ja, wiycie, ksiynżoszku, ale jŏ ôd niego pobierała take wynagrodzynie w postaci 2 dolarōw dziynnie.” „Uff, jakoś se musieli ludzie w tamtych czasach pōmŏgać”, gŏdŏ ksiōndz. „Ja, wiycie, ksiynżoszku, ale jŏ mu dopiyro wczoraj powiedziała, że je kōniec wojny.” W autobusie jadōm takŏ starszŏ babka i elegancki pan, ôbrōcōnych plecami do siebie. Nagle ta babka sie pytŏ: „Panocku, a chcielibyście ôrzeszka?” „No, czymu niy?” Elegancki pan wziōn ôrzeszek, zjŏd. Za chwila babka sie pytŏ: „Panocku, a chcecie jeszcze jednego orzeszka?” „No dobra, dejcie.” Zaś pan wziōn i zjŏd. Po trzecim ôrzeszku pan sie pytŏ: „Babko, a skōnd mŏcie take dobre ôrzeszki?” A babka gŏdŏ: „No, z Rożerkōw.” Przez take wielkie skrzyżowanie tak na przełaj przeszła takŏ starszŏ babka, niy widziała jednak, że tam na boku policjant stoi, tyn jōm jednak dojrzoł i jōm wołŏ: „Babko, babko, pōdźcie sam tukej.” Babka przyszła: „Ô co sie rozchodzi?” „I wy sie jeszcze pytŏcie, ô co sie rozchodzi? Pisza mandat, mogło wŏs przejechać.” Ôna: „Dejcie mi pokōj, jŏ mōm takõ małõ rynta.” „Mie to psinco ôbchodzi, pisza mandat.” „Dejcie mi pokōj, jŏ niy mōm wcale pijyndzy.” „Dobrze, bydzie wōm to przebŏczōne, jak tu i teroz mi ôpowiecie coś, co mie zainteresuje.” „Panocku, już wiymy.
Kiedyś w Chinach była takŏ sytuacyjŏ. Bōł taki jedyn wielki plac asfaltowy. Na nim poukłŏdali pełno chopōw w stroju Adama. Nad nimi rozwiesili takõ przeźroczystõ siatka, po nij łaziły zaś same dziołchy w stroju Ewy. Wiycie, jakŏ reakcyjŏ była tych na dole? Jŏ tyż wiym. Potym jedyn wziōn kosa i to wszysko zesiek. No a tyn policyjant sie pytŏ: „No ale co potym z tymi ônymi zrobili?” „A no tu dali na skrzyżowanie, tam za rogiem z radarym”. Do takij rodzinki przijechała babcia w ôdwiedziny. No i sie tam witŏ i z tym wnuczkiym przede wszyjskim. I za chwila tyn wnuczek ta babcia ciōngnie tam do izby, ściōngnōł taki kalyndŏrz ze ściany i gŏdŏ: „Babciu, kopnij do kalyndŏrza”. „Ale przecież niy bydã kopać do kalyndŏrza”. „Ale kopnij do kalyndŏrza. No przecież ôd tego je piłeczka, niy te”. „Ale kopnij, babciu, do kalyndŏrza”. „No ale czymu mōm kopać do kalyndŏrza?” „No bo tata powiedzioł, że jak babcia kopnie w kalyndŏrz, to mi tata rowerek kupi”.